No to dzisiaj dzień czwarty mojej podróży. A zaraz ruszam tutaj z miejsca noclegowego. Ulica Parkowa 37. Pokoje w porządku. Jak za cenę 64 zł do przyjęcia. Pokój z łazienką. Dzisiaj miałem wstępnie w planie około 450 km, ale trochę zmodyfikowałem plan, bo zauważyłem, że nie wiem, po co dodałem Bielsko-Białą na mojej trasie, a to jest miasto, przez które musiałbym, jeżeli bym chciał przez Bielsko-Białą jechać, musiałbym nadrobić 50 km, a to bez sensu. Dlatego Bielsko-Białą wyrzuciłem i na dzisiaj mam do przejechania 400 km. Oczywiście chciałem wyjechać o 8, wyjadę o 9, ale zazwyczaj tak to bywa. No to żeby nie tracić czasu, dzisiaj też zapowiadają się piękne widoki po drodze. Ja już się nie mogę doczekać, także jadę.
Ja sobie jadę chwilowo krajową 46, czyli tam, ale zjechałem na bok, żeby zrobić fotkę, bo tutaj po mojej prawej stronie, jak jadę, ciągnie się piękne pasmo górskie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na nagraniu, ale mam nadzieję, że tak. Także co chwilę sobie zerkam w prawo, co oczywiście bywa trochę niebezpieczne, bo już raz musiałem dość mocno przyhamować, bo zagapiłem się w prawo, a tu samochód nagle zaczął hamować. Ale tak jak myślałem, rejony piękne. To dopiero początek mojej trasy na dziś, także jadę dalej. Kolejny postój, parking leśny, czyli moje ulubione miejsce. Mam 67 km do Wisły, ale chyba jest jakiś korek, bo pokazuje mi godzinę 23 będę jechał. <clears throat> No ale o ile będzie to korek w mieście, to może uda się coś ominąć. Czas mam dobry, pogoda piękna, niewiele chmur, cieplutko. Także w taką pogodę to można jechać. I zostało kilkanaście kilometrów do Wisły, a tam w tle widać pierwsze wzniesienia Beskidu Śląskiego. No i ośrodki wczasowe w uzdrowisku Ustroń. Oto dojechałem do Wisły, ale wysiada mi całkowicie ładowarka. Pod filmem, w którym pokazywałem tą ładowarkę, ktoś mówił, że to jest gówno. No ale jak już była kupiona, to było za późno. Tak więc przekonałem się, że to gówno. No i będę musiał poszukać jakiejś innej. A tymczasem kupiłem powerbanka, mam nadzieję, że jest w nim trochę energii. To sobie podładuję telefon, bo zostało mi tylko 15%.
No dobra, powerbank pokazuje, że jest cały, napełniony energią. Także podłączyłem pod telefon. Wszystko schowałem w tym uszkodzonym, co prawda, futerale, ale mam nadzieję, że wystarczy mi prądu do Zakopanego. A tu po prawej stronie skocznia narciarska w Wiśle. Tak, skocznia Adama Małysza. A ja kieruję się na Przełęcz Salmopolską. Z tego co pamiętam, tam jakieś serpentynki są. Ja nigdy nie jechałem tą przełęczą motocyklem, bo motocyklem jeszcze w Wiśle nie byłem. Ale jest to, z tego co wiem, lubiana trasa przez motocyklistów, ale też przez rowerzystów. No tutaj nawigacja mi podpowiada, że zaraz będą mocne zakręty. A ja tutaj nie ukrywam, że w tym motocyklu dużo mniej pewnie mi się jeździ w zakrętach niż było to w Hyosungu. Coś mokrego. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może tym, że nie mam go wyczute jeszcze za bardzo. Tutaj jest zupełnie inny środek ciężkości. Zupełnie inaczej się jedzie. No dobra, dwa najostrzejsze zakręty pokonane. Jak widać, tutaj jest tak pod górę, że żeby utrzymać jakąś prędkość, muszę jechać na trzecim biegu. Ale już niedługo przełęcz. Przełęcz osiągnięta. A teraz podobne zakręty, jak nawet nie bardziej ostre, tylko że w dół. Niestety nawierzchnia jest już trochę gorsza niż jak to się jechało od Wisły.
No ale dzisiaj, jak wyjeżdżałem z Lądka Zdroju i jechałem w stronę Złotego Stoku, to też były takie serpentyny jak tutaj, ale nawierzchnia była taka, że tamto na dwójeczce, no i kurde 20 na godzinę. Trzęsło strasznie. A tutaj nie jest jeszcze tak najgorzej. Smar do łańcucha kupiony w serwisie Solek w Suchej Beskidzkiej, tam gdzie 5 lat temu robiłem przegląd Junaka i byłem bardzo zadowolony, przegląd gwarancyjny. Ja jestem w Zawoi. Nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie, ale na wprost widzimy piękny widok na Babią Górę. Ja teraz jadę przez Przełęcz Krowiarki do Zakopanego. Przełęcz Krowiarki, Nowy Targ, Zakopane. No już do Zakopanego mam niedaleko, jakieś 35 km. Nie wiem, czy po drodze było widać panoramę Tatr, nie wiem, czy tutaj będzie w tej kamerze widać, ale piękna panorama praktycznie całych polskich Tatr.
No ja już jestem niedaleko mojego miejsca noclegowego. Na liczniku pokazało mi dzisiaj 425 km. Podsumowując dzisiejszy dzień, jechało się naprawdę super. Chyba najfajniejsza trasa jak dotąd z tych wszystkich 4 dni. Z niespodzianek to zepsuta ładowarka. No ale następnym razem postaram się kupić jakąś lepszą. No i tak poza tym to bez niespodzianek. Smar do łańcucha zakupiony. Piękne widoki, piękne tereny. No ja bardzo lubię góry, już powtarzam to któryś raz. Także dla mnie ten odcinek właśnie południowy będzie najfajniejszy widokowo. O, tam wyciąg. Znaczy wyciąg. No wyciąg też, ale stok Harenda. Pamiętam, jak jeszcze tego nie było. Z 17 lat temu zjeżdżaliśmy stamtąd na sankach. Oczywiście nie z samej góry, ale gdzieś tam powiedzmy z 1/3. No i można powiedzieć, że połowa trasy za mną. Druga połowa myślę, że będzie jeszcze ciekawsza niż ta. Teraz 2 dni wolnego, odpoczynek. Nigdzie motocyklem raczej nie będę jeździł, chyba że gdzieś bliziutko po okolicy się przejechać. I na pewno nie jutro, bo jutro planuję iść w góry. Pojutrze ma być trochę gorsza pogoda, także zobaczę, co będę robił, ale mam 2 dni na odpoczynek. No i mam nadzieję, że dobrze to wykorzystam. Na razie.